Hu, hu, ha, jestem zima zła. Szczypię w nosy, szczypię w uszy, mroźnym śniegiem oczy pruszy. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, groźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. A my jej się nie boimy, damy śnieżką w plecy zimy, niech pamiątkę ma. Nasza zima zła, nasza zima zła. Warstwa śniegu świat przykrywa, ja przebijam ją odważnie, bo przewiśniek się nazywam. Ja nazywam się pies wiosny. To ja pierwszy witam wiosnę. Cali mali hokus pokus, już zakwitłam, jestem krokus. Wszyscy zwą mnie tulipanem, zielone mam liście, a na głowie koronę. Ja nazywam się Zawilec, moje kwiaty są klonie. Pamiętajcie, że zrywanie ich jest zabronione. Ja wiosnę przyszłam już. Wiosna lato zapowiada, wiosną deszczyk ciepły pada, wiosna nowe życie budzi, wiosna rozwesela ludzi. Kwiat rozkwita, szumią drzewa i ptak w górze czasem śpiewa. Więc nastały dni radosne, bo Wesoły jest już wiosna. Kiedy wiosna przyjdzie do nas, rozśmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, hure, hure. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, re, hure, hure. My jesteśmy pszczółki, po łące fruwamy i nektar zbieramy. Bardzo się cieszymy, że już nie ma zimy. Ja nazywam się Biedronka, pięknotka. Czarne mam kropki i latam blisko słonka. Jestem sobie bociek, wiosnę wam przynoszę. Przylatuję z daleka, każdy na mnie czeka. Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Mieszkamy w błocie, ocie, ocie. Była sobie żabka mała, rere, kum, kum, rere, kum, kum, która mamy nie słuchała, rere, kum, kum, bęc. Na spacerek wychodziła, rere, kum, kum, rere, kum, kum, innym żabkom się dziwiła, rere, kum, kum, bęc.
I na spacer poszedł sobie sam. Nie przeszkadza tytuł, wiek i płeć, by zieloną wiosną w głowie mieć. Wiosna, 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 wiosna.
Pierwszy przysmak dla Filipa. Niech Filip pogryzie i zaraz nam powie, co takiego dostał. Filip, czy wiesz, co zjadłeś?
Tak.
Co to takiego?
Gruszka.
Świetnie! To była gruszka. Wielkie brawa dla Filipa.
Bartek smakuje. Czy Bartek już wie, co to jest? To uwaga, mówimy do mikrofonu.
Sałata.
Wielkie brawa! Małgosia nam powie, co jest nam potrzebne do zrobienia galaretki.
Ciepła woda.
Świetnie, do zrobienia galaretki, zostań ze mną, będziesz, będziesz moim pomocnikiem. Do zrobienia galaretki potrzebna nam jest ciepła woda. A po co nam ta ciepła woda? Małgosia, wiesz?
Żeby zrobić galaretkę.
Mhm. Uwaga. Bardzo proszę, żeby Małgosia wsypy, wsypała nasz magiczny proszek do naszej miski. Wsyp całą torebeczkę. Mhm. Teraz Małgosia zamiesza naszą wodę z magicznym płynem. Hokus marokus. Galaretko, zrób się. I koniecznie musimy wszyscy klasnąć. Kilka godzin później. <laughs> I zobaczcie, wasze czary sprawiły, że galaretka, która była przed chwilą zieloną wodą, co się z nią stało? Zastygła. I teraz jest gotowa do zjedzenia. Smakujemy, smakujemy, nic nie mówimy. Możecie podnieść sobie szklaneczki do góry, będzie wam wygodniej. Znacznie wygodniej. Stop! Odstawiamy szklanki. Ręka do góry. Kto mi powie, jaki smak ma nasza galaretka? Kto wie? O, Kacper był pierwszy.
Kiwi.
Tak, bardzo dobrze. Kiwi miała, y, galaretka miała smak kiwi. Y, trz-, y, trzylatki mają za zadanie złożyć nasz kwiatuszek w całość. Uwaga, zabieramy się do pracy. Przyklejamy nasz kwiatuszek w całość. Możemy dopingować, słuchajcie. Uwaga, uwaga, mamy już pierwszego zwycięzcę. Wojtuś zrobił przepięknego tulipana. Zobaczcie. Wielkie brawa dla Wojtka. Wojtuś, możesz zabrać swoją pracę.
Wszyscy są już gotowi? Głowa, ręce,
Brzuszek, nogi, głowa, ręce, brzuszek, nogi.
Głowa, ręce, brzuszek, nogi.
I kręcimy się wokoło, poruszając naszą głową. Rączki w górę wyciągamy i nóżkami też tuptamy. Potem rączki klaszczą i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Potem rączki klaszczą i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
I jak to?
W polocie do Krakowa sobie leci, chce odwiedzić wujka, ciotki, brata, żonę i dzieci.
Mucha, mucha, w mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Mucha, mucha, w mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa.